Witam wszystkich serdecznie w nowym sezonie 2024. Na sam początek chciałbym wszystkim życzyć samych udanych sukcesów, jak najmniej porażek, żeby loty były udane jak w tamtym roku. Można powiedzieć, nie były wielkie straty w naszym oddziale. Co najważniejsze, przygotowania, które były poczynione w tym roku, zobaczymy, jak się przełożą na cały sezon. Co prawda jestem przygotowany w tym sezonie na loty młode, loty dorosłe potraktuję, tak można powiedzieć, troszeczkę tak treningowo. Nie będę się przykładał do tego sezonu tak mocno jak do lotów młodych. Mam inny priorytet. Ale sezon, myślę, że loty dorosłych też mi da coś do pomyślenia, bo mam nowe produkty, które żeśmy tam użyli w firmie Animus. Sok z buraka, który stosuję już, można powiedzieć, odkąd go wypuścili na rynek. Młode dostają go już, można powiedzieć, od małego. To znaczy już jak się już wykluły. Także w tym roku, tak jak mówiłem na początku, chcę sezon młodymi rozpocząć mocno i najlepiej jak potrafię. A jak będzie, to zobaczymy. Produkty te, które podaję od nich, to tylko i wyłącznie to, żeby utrzymały się w zdrowiu i myślę, że nie jest to jakiś tam doping, jakieś tam lekarstwa. Co będzie, zobaczymy, aby tylko zdrowie pomogło i gołębiom, i mi. Także myślę, jeszcze co ciekawego chciałbym w tym roku zrobić na próbę. Być może w przyszłym tygodniu, a może za 2 tygodnie zrobimy takiego live'a. Nagramy lot przed parę minut, coś tam powiem, a w trakcie, jak już będą gołębie miały siadać, zostanie wrzucone ode mnie kamery na żywo, będzie można sobie popatrzeć, a loty młode, myślę, że od pierwszego lotu do ostatniego będzie można to obejrzeć na żywo. Każdy będzie mógł sobie zobaczyć, jak zostały gołębie przygotowane młode. A co ciekawe, jak będziecie chcieli sobie coś dowiedzieć się, jak przygotować młode, jak utrzymać je w zdrowiu, to dzwońcie tutaj do przedstawicieli tej firmy. Myślę, że jak nazbierałem jakieś materiały, to coś poopowiadam, powiedzmy, czy za 2 tygodnie, czy za 3 i coś wrzucimy nowego na filmik. Także jeszcze raz życzę wszystkim sukcesów, powodzenia i aby gołębie były zdrowe, bo jak będą zdrowe, to myślę, że sezon będzie udany. Dziękuję.